VAT. Jeden z podstawowych podatków, który na dzień dzisiejszy płacimy i który jest bardzo istotnym elementem w momencie, kiedy prowadzimy przedsiębiorstwo na arenie międzynarodowej i kupujemy rzeczy związane z naszą działalnością czy produkty do odsprzedaży w innym kraju niż nasza firma posiada swoją siedzibę czy działalność. Więc otrzymujemy bardzo dużo zapytań z Waszej strony, co zrobić z podatkiem VAT i w jaki sposób ten podatek rozliczać. Chciałbym przypomnieć, że już 1 stycznia 2021 roku, czyli za około półtora miesiąca, zasady rozliczania VAT dla przedsiębiorstw, które działają na terenie Wielkiej Brytanii, będą zmienione. Przede wszystkim będzie zmiana dotyczyć zakupu towaru z krajów Unii Europejskiej i wprowadzenie tych towarów do Wielkiej Brytanii, tak samo jak i sprzedaż z tych krajów typu Polska, Francja czy Niemcy do Wielkiej Brytanii dla osób indywidualnych. Te zasady będą się zmieniały. O tych zasadach chciałbym zaprosić Was na 26 listopada na webinar, który właśnie przygotowujemy, który będzie mówić o tych sprawach, więc 26 listopada o godzinie 18 czasu UK będzie webinar dotyczący tych zagadnień. Link do webinaru macie w opisie tego wideo. Ale chciałbym poruszyć kwestię w momencie, kiedy prowadzimy działalność gospodarczą tu i teraz, czyli na dzień 10 listopada 2020 roku, czyli mamy przedsiębiorstwo działające w Wielkiej Brytanii, które dopiero co założyliśmy jako osoba indywidualna i chcemy kupić towar w Polsce. Pierwszą rzeczą najczęściej, jeżeli kupujemy ten towar w Polsce, polski dostawca pyta się nas: ok, fajnie, podaj nam numer NIP, to jest po pierwsze numer NIP oraz to, że będziemy liczyli bez VAT-u ten towar. No i nagle tu się zaczynają problemy i schody, bo wielu z Was zwraca się do nas z zapytaniem, co to jest numer NIP, który numer powinienem podać do polskiego dostawcy, żebym kupił towar bez VAT-u. Czy opłaca mi się kupić towar w Polsce bez VAT-u, żeby go wprowadzić na teren Wielkiej Brytanii? Otóż numer NIP to nie jest nic innego jak numer VAT w Wielkiej Brytanii. Często dostajemy informację, że numer NIP to jest numer UTR. Broń Boże, to nie jest numer UTR. Numer UTR jest bardziej przypisany do numeru ewidencji działalności gospodarczej bądź REGON-u w Polsce, taki odpowiednik. I tego numeru tak naprawdę Jako przedsiębiorca z Wielkiej Brytanii nie powinniśmy podawać do osób, które nie powinniśmy podawać tego numeru. To jest numer, który dotyczy do komunikacji pomiędzy nami jako przedsiębiorcą a Urzędem Skarbowym, ponieważ Urząd Skarbowy widzi nas po tym numerze UTR, a nie widzi nas z imienia i z nazwiska czy z nazwy firmy, ponieważ ją możemy zmienić. Natomiast numer UTR dostajemy jeden i w momencie, kiedy nawet zaprzestaniemy działalności gospodarczej jako osoba indywidualna i zamkniemy tą działalność, ale otworzymy po 4 latach, to ten numer będzie, to numer UTR będzie nadal ten sam. On dopiero po 10 latach ginie i po 10 latach, otwierając nową działalność gospodarczą, dotrzymamy nowy numer UTR. Więc jeżeli Was zapyta się przedsiębiorca z Polski, od którego chcecie kupić towar, o podanie numeru, nie podajemy numeru UTR dla niego. Więc to jest pierwsza zasada. W momencie, kiedy pytają się o numer NIP, a nie jesteście płatnikami VAT-u, ponieważ nie trzeba być w Wielkiej Brytanii płatnikiem VAT-u, żeby rozpocząć sprzedaż na Amazonie, eBayu czy gdziekolwiek indziej, w ogóle, żeby wprowadzając towar do obrotu w Wielkiej Brytanii nie trzeba być płatnikiem VAT, szczególnie na początku. Płatnikiem VAT stajemy się w momencie, kiedy w przeciągu 12 miesięcy od 12 miesięcy kalendarzowych zrobimy obrót, czyli sprzedaż większą niż 85 tysięcy funtów, wtedy mamy obowiązek do zarejestrowania się na VAT. Jeżeli mamy mniejszą naszą sprzedaż w firmie w przeciągu 12 miesięcy, nie mamy obowiązku i nie musimy się rejestrować do podatku VAT, bo podatek VAT, jak sama nazwa wskazuje, jest to podatek, czyli jest to coś dodatkowego, co będziemy płacić. Na podatku VAT nie ma zysków, nie ma możliwości zyskiwania na podatku VAT i wszystkie osoby, które wam mówią, że zarabiają na VAT-ie i tak dalej, mówią nieprawdę, bo najprawdopodobniej nie doczytały czegoś do końca i nie do końca coś rozumieją. Więc jedyną rzeczą, gdzie możemy mieć ewentualny zysk w podatku VAT, czyli nie mamy de facto zwrotu, tylko nam się tak to wydaje, bo ten podatek i tak płacimy w momencie kupowania usługi czy kupowania produktu, to jest w momencie, kiedy my mamy naszą sprzedaż z zerowym podatkiem VAT, czyli załóżmy mamy obrót żywnością, który jest ze stawką zerową, a kupujemy usługi i produkty z 20% VAT-em, czyli ten VAT zapłacimy do sprzedawcy, sprzedawca płaci go do urzędu skarbowego, a my go z tego urzędu skarbowego odzyskujemy. Więc de facto nie zyskujemy, tylko te nasze pieniądze po prostu troszeczkę inaczej się obracają w tym naszym koobiegu w gospodarce.
Więc w momencie, kiedy dokonujemy zakupu jako osoba indywidualna, czy jako firma limited company, która nie jest zarejestrowana do VAT-u w Polsce i chcemy wprowadzić ten towar do obrotu w Wielkiej Brytanii, to w momencie, kiedy my nie jesteśmy zarejestrowani do VAT-u, a firma w Polsce z reguły jest i chce od nas wymusić, że mamy podać im numer NIP, czyli po to, żeby oni wystawili fakturę z zerowym VAT-em, no to musicie poprosić, żeby wystawili wam paragon bądź wystawili wam fakturę z VAT-em 23%, bo nie jesteście płatnikiem VAT. To, że wiele przedsiębiorstw w Polsce tego nie rozumie, wielu księgowych wręcz wymusza i według nich firma, która robi obrót międzynarodowy, musi być płatnikiem VAT-u, to jest ich punkt widzenia i nigdy nie przyjmujcie punktu widzenia jakiejś firmy do tego, co robicie u siebie. Więc w momencie, kiedy u siebie nie jesteście płatnikiem VAT-u, poproście firmę z Polski o naliczenie 23% VAT-u, który zapłacicie, kupujecie ten towar w cenie brutto, sprowadzacie ten towar do Wielkiej Brytanii i wprowadzacie go do obrotu. Więc to jest najprostsze, co może być, czego, no tak jak mówię, nie często jest, zdarza się tak, że firmy z Polski rozumieją ten system i one wręcz czasami wymuszają, już tak jak powiedziałem, że musicie być płatnikami VAT, żeby wam mogli ten towar sprzedać. No, tak się zdarza, że jeżeli ktoś się uprze, że bez numeru VAT wam nie sprzeda, czy bez numeru NIP wam nie sprzeda, zmieńcie dostawcę. Po prostu. Znajdźcie takiego dostawcę, który wam sprzeda w tej cenie. Teraz jakie dokumenty wy jako przedsiębiorca z Wielkiej Brytanii powinniście posiadać, aby móc zaksięgować taki zakup? Otóż w Wielkiej Brytanii najlepiej oczywiście jest posiadać fakturę na firmę, nazwę firmy, jeżeli mamy firmę Limited Company, to na dane z tej firmy. A jeżeli pracujemy jako osoba indywidualna, jako self-employed, no to w tym momencie ta faktura będzie na nasze imię i nazwisko i ewentualną nazwę firmy tradingową, którą używamy w stosunku do klientów. I na tej fakturze najlepiej właśnie, żeby były wszystkie wasze dane, zakup w walucie polskiej, bo w takiej kupiliście i co tam kupiliście i w jaki sposób to zapłaciliście, czy bezpośrednio, czy z terminem odroczonym i tak dalej, i tak dalej. Więc to są potrzebne rzeczy. Natomiast oczywiście także może być honorowany paragon zakupu, czyli jeżeli kupiliście z jakiejś firmy i firma wam wydrukowała paragon z kasy fiskalnej na zakup towaru, on też może być honorowany, że ten towar kupiony w Polsce na podstawie paragonu jest również ważny, to dokument, który możemy wprowadzić do księgowości, żeby zaksięgować zakup waszego towaru w tej wysokości. Więc to są bardzo często powtarzające się pytania, tak jak mówię, dzisiaj mieliśmy dwa, więc dzisiaj mamy godzinę 12:30, natomiast od rana już dwa zapytania dokładnie z tego tytułu przyszły. W ostatnim tygodniu było ich kilkanaście, więc tych zapytań jest dużo, stąd nasze wideo w związku z tym.
Natomiast musicie pamiętać o tym, że od 1 stycznia 2021 roku te zasady zmienią się dla przedsiębiorców, którzy sprzedają w Wielkiej Brytanii. Również zmieni się to dla przedsiębiorców, którzy są na Europie kontynentalnej, czyli to będzie, załóżmy, mogą to być przedsiębiorcy z Niemiec, z Polski czy z jakiegokolwiek innego kraju z Unii Europejskiej, którzy będą sprzedawali swoje towary za pośrednictwem platform takich jak Amazon, eBay, Etsy, Facebook czy własna strona internetowa do klienta indywidualnego i do przedsiębiorcy. Te zasady zmieniają się już, proszę pamiętać, od 1 stycznia 2021 roku, czyli za około półtorej miesiąca czasu i te zasady będą wprowadzane także stopniowo w zależności od tego, jaki rodzaj firmy, jaki rodzaj produktów, jakie zależności. I o tym będziemy mówili, na co serdecznie zapraszam 26 listopada 2020 roku o godzinie 18 na webinar, który właśnie będzie dotyczył tych zagadnień związanych z tymi zmianami, które nastąpią już niedługo. Więc serdecznie zapraszam osoby, które są zainteresowane zakupem czy dowiedzeniem się więcej na ten temat. Przygotowujemy wszystkie informacje z tym związane, natomiast no, to na pewno rozwiąże Wam wiele problemów, czy pytań, które będziecie mieli już w niedługim czasie. Więc raz jeszcze serdecznie zapraszam na webinar, który będzie 26 listopada tego roku, związany właśnie z VAT-em po Brexit, czyli z tym nowym VAT-em, z nowymi zasadami rozliczania zakupu i wprowadzania towaru do obiegu w Wielkiej Brytanii oraz sprzedaży z Wielkiej Brytanii do krajów, które są w Unii Europejskiej. Będziemy na ten temat rozmawiać właśnie 26 listopada. Serdecznie zapraszam do zakupu tego webinaru. Mam nadzieję, że dowiecie się tam dużo, dużo więcej i pozwoli Wam to przygotować Waszą firmę właśnie do tego, jak będziecie musieli sprzedawać, raportować oraz jakie dokumenty będziecie musieli trzymać i jakie rozliczenia będziecie musieli robić po tym okresie czasu. To tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność. Będzie oczywiście bardzo miło, jeżeli udostępnicie ten live na swoich kanałach, aby jak największa liczba osób mogła się dowiedzieć i przygotować do tego, nie będę ukrywał, dość trudnego czasu, który będzie nas czekał po 1 stycznia 2021 roku. Będzie bardzo dużo zmian, będzie sporo zmian, gdzie nie każda firma nadąży za tym wszystkim.
Nie będę ukrywał, że wiemy o tym już, że Urząd Skarbowy, urzędy celne nie są gotowe na te zmiany, więc niestety nie będą nas czekały najłatwiejsze czasy w przeciągu pierwszego kwartału, bądź nawet i drugiego w następnym roku. No ale trzeba się do tego przygotować i przedsiębiorstwo, które nie jest przygotowane, nie powinno być zaskoczone zmianami, że potem coś się nie uda albo będzie w tarapatach. Raz jeszcze przypominam, 26 listopada webinar związany z VAT-em i z nowymi zasadami po 1 stycznia 2021 roku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia na webinarze. Pozdrawiam, Szymon Niestryjewski. Do zobaczenia.